Jaki many w ogóle, ty.
Hajkla!
Ile ciuchy znowu zanieść? Ile ciuchy znowu zanieść?
Nie widać go w ogóle teraz. Jak będziesz tutaj biegł! On skarpety też ci dał?
Proszę?
Skarpety też ci dał?
Nie, nie wiem.
No, bez skarpet pobiegł.
<laughs> Dawaj to śniegiem.
Dawaj, jedziesz.
Co?
Dawaj go na ten, śniegiem trzepniesz. Jaki many w ogóle! Dajesz, bo nie ma, nie widać cię! Miało być tylko kółko! Jaki debil w ogóle! No to dawaj tu! Ja jeszcze tam do ludzi pod okna, ty!
Dobra, ty, bo mi nogi zimno! Nie rzucaj! Kurwa jebana!
<laughs> Jeszcze go...
Nie, bo mi nogi zimno, kurwo!
Ciebie w ogóle nie widać. Nie ma wchodzenia, chodź tu!
No nie ma, kurwa!
No dawaj! Gdzie ty jeździsz? Chodź tu! Ej, no dawaj, bo nic nie widać.
Ja pierdolę. Ja nóg nie czuję.
No to dawaj się ubrać.
Ty, ja bez kitu nóg nie czuję, palcami nie czuję.
No dawaj tu.
Nie, bo ten rzuca, kurwa.
Dobra, nie rzucaj go.
W samochodzie suchy.
Dobra, on cię nie będzie rzucał, dawaj. Nie rzucaj go teraz.
Ja palców nie czuję.
Sąsiadka się przewrócił, patrz, zapierdolę samochód.
W bagażniku masz!
Dobra.
Ja pierdolę.
Ja kurwa palców nie czuję do chuja.
Pięć dych przejebałem.
Kurwa moje nogi.
Jeszcze jedziesz, jeszcze jedno kółko.
Dawaj kółko.
Pierdolaj.
Rozgrzejesz się przynajmniej.
Miało być jedno.
Skarpetki pozwolę to.
Ej, tam ma buty.
Przejebałem.
Nie zostaję przez te drogi.
No weź.
Ciebie nie widać w ogóle.
Kogo?
Jego.
Przejebałeś pięć dych.
Kurwa, no ty...
Daję, zakładaj.
Kurwa, lutik spadnie.
Nawet gęsiej skórki nie ma.
No co?
<laughs> To dajesz jeszcze. Dawaj ci buty przyniosę.
W skarpetach teraz albo w butach.
Ty, no w samych butach polecisz.
Pierdolę, bo mi w nogi zimno.
No to w butach właśnie polecisz.
No, bo mi się zimno zaczyna robić. Nie, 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 nie.
Nie rzucaj, nie rzucaj go, nie. Nie, nie, nie rzucaj.
Ja w ogóle kurwa palców nie czuję.
No to mówię, w butach prze przelecisz. I też cię rozgrzeje.
Na YouTube'a sobie wrzuć to.
Nie, bo już mi zimno kurwa robi.
Słyszysz? Na YouTube'a sobie to wrzuć.
Normalnie.
Ja pierdolę, się pacha boli.
Przejebałeś!
Tylko tam jest do tego, że nie widać cię przez parę minut, sekund.
Dobra. Poniosł Marta, kurwa. To już może wyłączyć.
Nie, jeszcze nie.
Ale to miał być koło ringu.
<laughs> Najpierw musisz się ubrać, co?
Co?
To miał być koło ringu.
Nie, no tutaj miało być.
Ale przebieg jeszcze tam, o, dalej, do tych, do ludzi.
Ja jakbyś tam poleciał do Krzyśka, zapytałbyś się, czy ci wydał herbatę.
Nie wykry...
Czy co by dał?
Czy dał zrobiłbym mu śnieżarkę herbaty.
Ale ty ja palców w ogóle nie czuję. Palce mi skrzypią.
Słyszał. O,
Przynieś mu te buty. Taki mokry jesteś, że nie możesz ciuchu założyć.
Nie, tak mam palce zmarznięte, że w ogóle ich nie czuję. O, w ogóle palce nie czuję.
jaka masakra.
Jebnął te buty.
Pięć dych.
Pięć dych! Trudno.
No co, no nie...
Ale warto było się pośmiać.
Nie przeżywaj tak.
Kto?
Teraz może ja?
On?
Zakładam się, że
<laughs> Nie, bo i tak tego nie zrobisz.
zrobiłbym.
<laughs> No dawaj.
No to jak założysz się pięć dych, no to już nie będziecie musieli sobie oddawać.
Nie, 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 ja się nie zakładam.
Dobra. Ja chciałem. <laughs>
Mogę powiedzieć co stówę. Kurwa stówę bym miał.
O ja pierdzielę.